Witam, nazywam się Łukasz Ceran, jestem zawodnikiem Gastro International i Divers Extreme Team. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak robić backloopa. Backloop jest jednym z podstawowych manewrów freestyle'owych. Backloop, czyli salto do tyłu, backloop, backroll, różne jest nazewnictwo. Chodzi o to, by jadąc lewym halsem, wybić się, wykonać obrót pod wiatr o 360 stopni. Wybijamy się z latawca. Skok powinien być metr, maksymalnie 1,5 metra do góry. Chodzi o to, by przy ewentualnym upadku nie bolało za bardzo. Także najeżdżacie, wybijacie się. W momencie, w którym latawiec przechodzi przez zenit i wyrywa Was, musicie bardzo mocno zainicjować rotację głową, barkiem, biodrami, deską. Także w momencie, w którym latawiec Was wyrywa, przeostrzacie pod wiatr, wypychacie deskę pod wiatr, skręcacie głowę, także praktycznie od razu, jak kite Was podniesie, dokręcacie obrót. Pamiętamy lądowanie, deska z wiatrem, nisko na nogach. Ważne jest, by na początku mocno nadawać głową rotację, mocno iść całą rotację. Im mocniej skręcicie głowę i deskę, tym szybszą macie rotację i potrzebujecie niższego skoku, by wykonać pełen obrót. Na początku najlepiej jest, byście skakali metr, półtora. Dzięki temu, jeśli wpadniecie do wody, nie kończąc rotacji albo przerotowując skok, nic wam się nie stanie. Jeśli zaczniecie od skoków 6 metrów w górze i wtedy zrobicie jakiś błąd, może być bolesne. Najczęstszym błędem jest zbyt mała rotacja głową, czyli wy chodzicie deską pod wiatr, a patrzycie się dalej do przodu i nie kręcicie się. Drugim błędem jest deska prosto, a skręcona głowa. Ona nie pociągnie cała samej rotacji. Kolejny błąd, najbardziej dotkliwy, przy rotacji do tyłu ściągacie tylną rękę. Jeśli ściągniecie ją za mocno, możecie w czasie backloopa wykonać kite loopa. W tym momencie lecicie z wiatrem i upadki bywają różne. Także pamiętajcie, możecie tylną rękę trzymać trochę bliżej środka, bliżej linki, a nie na samej krawędzi. Z kolei przednią rękę trzymacie z przodu, tak by po Rotacji, jak tylko widzicie już miejsce lądowania, ściągnąć przednią rękę, wrócić kajtem na hals. Zawsze pływajcie zgodnie z przepisami kitesurfingowego prawa drogi. Wykonując backloopa, bardzo łatwo o niekontrolowanego kite loopa. Także przed skokiem upewnijcie się, że od strony zawietrznej macie dużo wolnego miejsca, żeby spokojnie wykonać ten manewr. Powodzenia!